Witam, dziś pokażę Wam egzamin z maja 2014. Będzie to szybki egzamin, ponieważ większość w tym egzaminie było dotyczące systemów operacyjnych, więc to jakiś punkt przywracania systemu, coś tam zainstalować, a część ta slikanowa, czyli na tej centrali, było tylko tak naprawdę tak, ustawić sekretariat jako numer wewnętrzny 11, jako ISDN, czyli co trzeba było zrobić? Trzeba było podpiąć gdzieś nasz telefon ISDN-owy, czyli ja mam tutaj tą centralę, dolna nie będzie nam w tym zadaniu tak naprawdę potrzebna. Bierzemy telefon ISDN-owy i wciskamy go do styku ST, tutaj gdzie mamy kartę ST. Tak? Następnie bierzemy linię analogową i telefon analogowy podłączamy do jakiegoś styku analogowego. Styki analogowe to są styki AB i w naszej centrali styki analogowe, jak sobie weźmiecie tutaj centrala i karty i weźmiecie ten drugi slot analogowy, to zobaczcie, że dwie pierwsze to są wyjścia na miasto, a dopiero dwa następne to są do konfiguracji, czyli na 1, 2, 3 albo na 1, 2, 4. Czyli my sobie weźmiemy nasz telefon analogowy na pierwszym wolnym miejscu, tak, czyli tutaj. OK. Następnie trzeba by zrobić trzeci telefon marketing typu MSN. Wiemy, że MSN to jest ISDN-owa usługa. Wiemy, że ISDN mają 8 numerów, można w tym jednym kanałem słać, czyli na czterech przewodach macie możliwość odbierania 8 numerów, ponieważ jest to telefon cyfrowy, on to troszkę inaczej dzieli. W analogówce po prostu dwa przewody to jest jako jeden kanał, to są cztery przewody, jeden kanał, gdzie na jednym kanale są w ISDN-ie 8 numerów, gdzie jeden jest główny, 7 podrzędnych MSN-ów i analogowy może być tylko jeden kanał, jeden rozmówca. Więc tak, typ MSN wiemy, że to jest na karcie na stykach ST i gdzie już jeden telefon wykorzystaliśmy, no to drugi musimy zrobić jako MSN. Zobaczmy, gdzie to się ustawia. Bierzemy tutaj, gdzie są abonenci i mamy tak, od razu ustawmy sobie te numery, jakie tam były, czyli nasz ISDN numer 11 i to jest sekretariat, czyli bierzemy ten ISDN, że to jest numer 11 i to jest sekretariat i analogowy, tak, czyli ten był analogowy, jako pierwszy analogowy i on jest numer 12. To jest numer 12 i ten dwunastka nazywa się portiernia. Portiernia. No i zostaje nam trzeci telefon jako marketing.
I ten marketing ma być numerem 13, czyli nasz pechowy. I bierzemy teraz tak, typ i rodzaj. Tutaj możecie sobie opis zrobić, jak to działa, tak, czyli całego helpa. Oczywiście można też tutaj zrobić pomoc i tutaj macie PDF-a. I my sobie wybieramy typ. I teraz my chcemy, żeby on był MSN-em. I MSN port 142, OK. I tutaj w tym momencie skonfigurowaliśmy to, co oni tutaj chcieli, tak, czyli te trzy telefony. I teraz programujemy to, co trzeba w ustawieniach, czyli dla sekretariatu ustaw możliwość wykonywania połączeń bez ograniczeń. Czyli wchodzimy teraz ruch wychodzący, ponieważ dla danego abonenta, jeśli chcemy ustawić tylko dla danego abonenta, to robimy zakładkę abonenci, ruch wychodzący. Wszystkie zakładki jako główny ruch wychodzący dotyczący ruchu wychodzącego robi się tutaj. Więc my robimy tutaj i mamy dla abonenta sekretariat ustawić bez ograniczeń, czyli szukamy naszego sekretariat i on ma mieć bez ograniczeń, czyli we wszystkich klasach, czyli w prefiksach dozwolonych robimy <clears throat> wyjście nieograniczone, wyjście nieograniczone, wyjście nieograniczone. I teraz w klasach ruchu, czyli tutaj były prefiksy <clears throat> dozwolone, ale jak przejdzie przez prefiksy, to centrala sprawdza jeszcze klasy LCR-y i tutaj może jeszcze dalej zabraniać te numery, więc tutaj dla bezpieczeństwa, jak to ma być nieograniczony, robimy bez ograniczeń, tak? We wszystkich trzech klasach, czyli zarówno w trybie dziennym, nocnym, jak i prywatnym, czyli to, co się wybiera z telefonu. I to jest tak naprawdę <clears throat> bez ograniczeń ani w dziennym, ani nocnym. Dla portierni ustaw możliwość wykonywania jedynie połączeń wewnętrznych i alarmowych. Czyli dla portierni bierzemy, ustawiamy sobie tutaj kraj i komórki, tak? Czyli dla wewnętrznej alarmowej, czyli musimy ustawić alarmowe. Ok, czyli tutaj musimy sobie jakieś ustalić, żeby on ma mieć na miasto, na przykład na kraj. Wszędzie robimy, że on, bo tutaj nie ma żadnych ustawień na kraj, a my tutaj chcemy połączenia, żeby były awaryjne. Tak, czyli klasy ruchu, to są tylko nazwy klas ruchu i to jest w sumie, to nie powinno być na egzaminie, ponieważ to jest tylko dla tej centrali takie klasy ruchu. W innych klasach ruchu po prostu inaczej się to nazywa, to nie jest jako połączenia alarmowe.
I tyle. <clears throat> Co tutaj jeszcze by trzeba było zrobić? <clears throat> Aha, i jeszcze tak, połączenia wewnętrzne. My mamy tutaj ruch abonenci, ruch wewnętrzny. To tak naprawdę jest zawsze w standardzie ustawione jako wszystkie klasy, czyli klasy wewnętrzne też są poustawiane i można różne rzeczy, jakieś bramofony dokupić do tej centrali, czyli takie wyjścia karty, gdzie możemy podłączyć wyjścia cyfrowe sterowane za pomocą telefonu. W standardzie one są wszystkie załączone, więc tak naprawdę ten punkt tutaj, połączenia wewnętrzne są zawsze spełnione. Następnie wykonaj kopię zapasową, czyli bierzemy tutaj plik. Aha, i oczywiście wgrywamy to do centrali, sprawdzamy, czy to działa. A tutaj robimy zapisz konfigurację i gdzieś tutaj wyeksportuj, importuj z pliku do pliku, tak? Eksport do pliku i to sobie zapisujesz gdzieś na pulpicie. No i to jest chyba wszystko z tego egzaminu 2004 maj. Ok, do następnego.